A na zakończenie o pożytkach płynących z nauki flamenco i tancerkach ze Stowarzyszenia Akademia 50+. Tancerki przekonywały o pożytkach w przychodni lekarskiej, bo chodzi o pożytki natury zdrowotnej. Autorki happeningu chcą, by jak najwięcej osób przekonało się na własnej skórze, jak tego typu aktywność poprawia jakość życia. Iwona Zawadecka.
Tancerki z Akademii 50+ można było już wcześniej zauważyć na ulicach Białegostoku. Na swoje działania zdobyły pieniądze z ogólnopolskiego programu Senior w Akcji, realizowanego przez Towarzystwo Inicjatyw Twórczych E.
Już od września prowadzimy różne akcje. Tutaj na osiedlu Zielone Wzgórze Słoneczny Stok wprowadzamy w życie projekt Rytm-em Buch się nazywa, który ma na celu aktywizację mieszkańców osiedla.
Były już na parkingu, przed supermarketem wieszały hasła zachęcające do tańczenia na osiedlowych uliczkach. Tym razem zatańczyły na korytarzu w przychodni, przekonując pacjentów, że flamenco to taniec prozdrowotny.
On może wyglądać, że jest tańcem trudnym, bo rzeczywiście troszeczkę pracy trzeba włożyć, ale działa na dwie nasze sfery. Z jednej strony na sferę fizyczną, ponieważ fantastycznie poprawia krążenie krwi, poprawia nasze ciśnienie, działa fantastycznie na stawy.
A w zdrowym ciele wiadomo.
Ja tańczę od roku, ale jestem bardzo zadowolona, daje to pogodę ducha, radość, poprawia sylwetkę, poprawia kondycję, po prostu rewelacja, naprawdę rewelacja. Zachęcamy wszystkich do dołączenia do nas.
Jeśli ktoś nie chce tańczyć, znajdzie coś innego. Akademia 50+ działa od 4 lat i ma dla wszystkich, którzy chcą działać, bogatą ofertę. To oprócz tańców nauka pływania czy nordic walking, a dla tych, którzy bardziej dbają o intelekt niż o ciało, wykłady i kursy językowe, równie pożyteczne, chociaż pewnie mniej zdrowe niż flamenco. Organizatorki akcji przekonują, że taniec i wszelka aktywność to najlepszy sposób, żeby unikać takich miejsc jak to. Kiedy się na nie popatrzy, nie trudno zauważyć, że równie ważny dla jakości życia jest kontakt z innymi ludźmi, na przykład z rówieśnikami o podobnych zainteresowaniach. Iwona Zawadecka, Obiektyw.